Zapraszam Was na trening mięśni brzucha dla zaawansowanych. Pierwsze ćwiczenie, schodzimy w dół, kładziemy się na macie, kąt dziewięćdziesiąt stopni w kolanach, ręce trzymamy za głową, włączamy timer. Włączyłbyś mi timer? I zaczynamy. Opuszczamy piętę w dół. Staramy się cały czas, żeby nasz odcinek lędźwiowy był przyklejony do maty. To jest bardzo ważne. Ważny jest też oddech w tym ćwiczeniu. Zresztą jak w każdym. Opuszczamy nogę, wracamy do pozycji. Jeszcze troszkę. Kolejne ćwiczenie będzie również w tej pozycji. Ok. Opuszczamy na chwilę głowę. Kolejne ćwiczenie. Również dziewięćdziesiąt stopni w kolanach i spięcia brzucha. Patrzymy w sufit. Tutaj mięśnie brzucha już bardzo pracują. Staramy się podnieść łopatki z maty, zachowując jednocześnie ten kąt prosty w kolanach. Ok. Powoli wstajemy do pozycji plank. Kolejne ćwiczenie. Kolano do łokcia. Trzymamy ciało w linii prostej, czyli nie podnosimy za bardzo bioder, nie opuszczamy przesadnie w dół. Jeszcze troszkę. Brawo. Brzuch już tak pracuje.
Pięknie. Uff, chwilka odpoczynku. dziesięć sekund. Przechodzimy do pozycji plank bocznej i opuszczamy biodra w dół. Ręka może być wyprostowana, może być zgięta w łokciu. Możemy sobie nawet ją położyć w ten sposób. Jest to lekkie ułatwienie, ale brzuch nadal pracuje. Pięknie. Świetne ćwiczenie na boczki, mięśnie skośne brzucha. I zmieniamy stronę. Świetnie. Jak jest Tobie za trudno, możesz sobie położyć tą nogę, która jest na górze, w ten sposób. Dużo łatwiej wtedy, wtedy utrzymać pozycję. My jednak się nie poddajemy. Kto da radę, trzyma jedną nogę na drugiej. Pięknie. Walczymy o piękną figurę. Ok. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Pozycja wzmacniająca. Staram się dotknąć kostki dłonią. I powrót do pozycji. I tutaj też uwaga, żeby biodra nam nie opadały za bardzo. Dłoń jest pod barkiem. Jeszcze troszkę. Ok. Świetnie. I ostatnie ćwiczenie. Wspinaczka. To jest idealne ćwiczenie na płaski brzuch. I również tutaj dłonie pod barkiem. I biegniemy w tempie. Całe czterdzieści sekund. Pięknie.
Super! Mamy to. Pierwsze ćwiczenie, schodzimy w dół, kładziemy się na macie. Kąt dziewięćdziesiąt stopni w kolanach. Ręce trzymamy za głową. Włączamy timer. Włączyłbyś mi timer? I zaczynamy. Opuszczamy piętę w dół. Staramy się cały czas, żeby nasz odcinek lędźwiowy był przyklejony do maty. To jest bardzo ważne. Ważny jest też oddech w tym ćwiczeniu. Zresztą jak w każdym. Opuszczamy nogę, wracamy do pozycji. Jeszcze troszkę. Kolejne ćwiczenie będzie również w tej pozycji. Ok. Opuszczamy na chwilę głowę. Kolejne ćwiczenie. Również dziewięćdziesiąt stopni w kolanach i spięcia brzucha. Patrzymy w sufit. Tutaj mięśnie brzucha już bardzo pracują. Staramy się podnieść łopatki z maty, zachowując jednocześnie ten kąt prosty w kolanach.
Ok. Powoli wstajemy do pozycji plank. Kolejne ćwiczenie. Kolano do łokcia. Trzymamy ciało w linii prostej, czyli nie podnosimy za bardzo bioder, nie opuszczamy przesadnie w dół. Jeszcze troszkę. Brawo. Brzuch już tak pracuje. Pięknie. Uff, chwilka odpoczynku. dziesięć sekund. Przechodzimy do pozycji plank bocznej i opuszczamy biodra w dół. Ręka może być wyprostowana, może być zgięta w łokciu. Możemy sobie nawet ją położyć w ten sposób. Jest to lekkie ułatwienie, ale brzuch nadal pracuje. Pięknie. Świetne ćwiczenie na boczki, mięśnie skośne brzucha. I zmieniamy stronę. Świetnie. Jak jest Tobie za trudno, możesz sobie położyć tą nogę, która jest na górze, w ten sposób. Dużo łatwiej wtedy, wtedy utrzymać pozycję. My jednak się nie poddajemy. Kto da radę, trzyma jedną nogę na drugiej. Pięknie. Walczymy o piękną figurę. Ok. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Pozycja wzmacniająca. Staram się dotknąć kostki dłonią. I powrót do pozycji. I tutaj też uwaga, żeby biodra nam nie opadały za bardzo. Dłoń jest pod barkiem.
Jeszcze troszkę. Ok. Świetnie. I ostatnie ćwiczenie. Wspinaczka. To jest idealne ćwiczenie na płaski brzuch. I również tutaj dłonie pod barkiem. I biegniemy w tempie. Całe czterdzieści sekund. Pięknie. Super! Mamy to.